Dobra, wracam do nagrywania znowu. Teraz się możesz przywitać, siemanko. Bo teraz chyba odtąd będę napierdalał.
Cześć. To już?
No.
To cześć.
Tośmy się przywitali, teraz napierdalamy, tylko jak będę miał takie lagi, to ja to postaram się.
Dalej masz lagi?
Trochę mniejsze.
No to nie ma sensu w takim razie, no bo to film to będzie jakiś pokaz zdjęcia, nie
<laughs> Przestań, i tak nie ludzie będą oglądać, nie?
film. Słucham?
I tak nie ludzie będą oglądać.
Będą.
Pokaz kurwa slajdów. <laughs> Ludzie to muszą się kurwa nacieszyć masterem dopóki jest A P.
No, dlatego sobie będą powtarzali ten film w kółko, żeby oglądać jak łapę.
Ale mi Nidalki przyszła. Nie postraszyła.
A S S a propos.
<laughs> To dzięki.
Light.
Hmm, chyba tutaj będzie gang, skoro ta Cassiopeia tak napierdala do przodu.
Jak ktoś ma konto z Dravenem i chce mi je dać, żebym sobie pograł, to proszę napisać w komentarzu.
<laughs> Tak już kurwa pędzą. Już widzę te wszystkie konta Dravena, które ci przesyłają.
<laughs> Miliardy kont. Nie no, ale serio.
Obejrzy to jakiś, obejrzy to jakiś Sebastian tysiąc i ci da konto.
<laughs>
Będzie zbierał te punkciory, żeby...
Drugi level konta.
<laughs> żeby ci Dravena go...
Tylko Dravena. Nie no.
W sumie teraz Draven jest w promocji, nie? To czterysta osiemdziesiąt siedem chyba R P.
O tak, ja chyba sobie idę jutro kupić R P. Jeszcze może mi na jakąś super...
Często w kiosku w, w kiosku w Krakowie, kurwa. Sprzedadzą.
Może mi jeszcze na jakąś super przecenę na Steamie starczy. Kupiłbym sobie Mortal Kombat dziewięć na przecenie. Jakby było.
No ile, ile, ile sobie proszę bardzo.
Za, dwa, za dwadzieścia dziewięć euro chyba.
Czas. Co w Lola nie będziesz grał, no to nie, nie ja ci odradzam ten pomysł.
I, i tak nic nie będę grał, jak Dominika wróci, także... Mi to mało zmieni.
Zagramy, za, zagramy z nią, kurwa, tutaj.
No, spoko.
Jak jest dziewczyna, to zawsze, kurwa, więcej ludzi ogląda. Później myślą, a może, może jak powiemy jej, że jest fajna, to pokażę kiedyś twarz albo najlepiej wszystkim.
Ale będzie... będzie... <laughs> No, tak jest zazwyczaj, ale...
Chuja.
Będziesz, będziemy musieli na Skype'ie wtedy siedzieć.
Light. Dlaczego nie na T S-ie?
Lubię Skype'a. Bo ona nie chce używać Skype'a.
T S jest lepszy. A solo bot w ogóle jest.
Kogo nie ma on? Właśnie wybra...
Nie wiem, gdzie ta Nidali poszła.
No topa.
Aha. A ten, co był na topie? Imo.
Że poszedł na A F.
Aha. <laughs>
Albo się, albo się kampi, na, aż tamta Nidale obije.
Tak. Czeka godziny, żeby móc wyjść z krzaków w końcu.
<laughs> Widziałem takiego Teemo. Czekał chyba pięć minut, kurwa, na Wayne.
Później go zabiła pewnie.
Nie, zabi zabiła właśnie. Zabił właśnie Wayne. pięć minut czekał, ale miniony przynajmniej mu level wbijały.
Mm. No, ale nie było last hitów.
Czekał. Jebaniec w krzakach.
Ile masz widzów na koncie?
Teraz czy jutro?
Nie wiem, jak jutro, jak dzisiaj wrzucisz odcinek, to jutro będzie bardzo wiele.
Same dupy się odezwą z Krakowa od ciebie.
<laughs> Albo z Grójca.
No i kurwa, to już zdradzę na moją pozycję.
<laughs>
Sebastian Stoleć z kwiatami. Jakby ktoś nie wiedział, to jest mój cichy wielbiciel.
Tak for real?
Ten, co za mną łaził. Grałem w Minecrafta, to za mną łaził.
Lol.
W LoLu go jeszcze masz.
A, <laughs> znam, pamiętam typa. Dobra, tego, co rzucałem potkami zawsze w domku.
<laughs> I tak właśnie straciłem admina na tym serwerze.
To co? A, nie!
Teraz dawałem ci potki.
To nie dlatego straciłeś admina. Nie straciłeś admina zresztą.
A
Od tego zacznijmy.
miałem moderatora później tylko.
Lamus.
Dzięki.
Ja przyszedłem na twoje miejsce.
Super. Oj, chyba umarłem.
Oj. I, Uamumu.
I nawet... I nawet jej nie zabiłem. A, bo uleczyła ją nie dali. Zatem laga miałem, ale zaraz to wypieprzę. Jeszcze jedna taka sytuacja i to wypieprzam.
Nie dali sto. Ale czekaj, bo fajne rozmowy są.
No to tylko rozmowę wrzucę.
<laughs> To jest bez sensu. A mi...
<laughs> Wrzucę później, zagrałem w pasjansa, dopasujemy dźwięk.
<laughs> No, ja nie gram w pasjansa.
W bilarda.
Okej.
Ciekawe, czy na nagraniu będzie coś widać, jak oni mnie zabili chociaż.
Ale mnie brzuch boli, ja pierdzielę. S S w ogóle.
Jebać, to u mnie też jest. O, właśnie się przekonał o tym uder boleśnie. Albo i nie.
Już nie padł. Doraka, dlaczego zabrałaś mi dwa creepy? A R R.
No i ten debil ginie, no kurwa.
Excuse me, madam. No nie! No jak padniesz, to cię umieram chyba.
No ci poltolo! Czemu? Czemu?
Pipo to.
Ja ją bronię, a ona mi jeszcze zabrała fraga. Dupa.
No i chuj. Lol.
Lol. Czemu cię wieża zabiła?
No. Bo nie, nie dale. Skakała na mnie kurwa naokoło.
Dlatego w wieżę poszedłeś.
<laughs> Nie. No po prostu była debilką, mnie nie trafiła, nie?
Ten skin do Cassiopeii jest beznadziejny.
Był kurwa w promocji za dwa tysiące sześćset albo za trzy tysiące dziewięćset. Kupił jakiś Żyd. Oj oj.
Like us, like facebook dot com forward slash S X M Electro.
S S. Wcale nie widziałem tej Nidali, jak tu szła. Chodź tu sukwo. No tak, wejdź w to gówno, przecież to wcale się nie spowalnia.
O nie. Z, Z ma więcej farmy niż ja.
Coś chujowe ma dekery.
No. Chciałbym mieć runki wood A D w sumie. A, o, mogę go wyprzedzić teraz w farmie przynajmniej. O tak. To teraz Z. To ma więcej farmy.
Co Ignita. Ignita, ale jak się na nią rzucę, to będę miał laga chyba. Wyczuwam to.
Oj, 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 oj.
Cassiopeia sobie poszła.
No cipa! No nie wierzę z niej. W nią. Widziałeś kurwę?
Tak, widziałem, siedzę sobie na midzie i patrzę.
Sksuła, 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 sksuła mi znowu kurwa ten. Chwila, no i cipa, nie?
Kurwa szmata.
Co ta Cassiopeia się rek- rekaluje, jak...
Tu! Gdzie?
Jak ja chcę ją zabić?
Może się boi?
Czego ona się boi? Tylko ja.
A to nie, to się nie boi.
Teraz jest przynajmniej cztery na cztery, bo... Siur poszedł wcześniej.
Bo, bo co? Aha, no tak.
Czy nie siur, tylko team. A to w sumie jeden chuj.
Ale Soraka mi naprawdę mogą mi nie brać tych killi.
Czasem ty się dekery, ty nie potrzebujesz kill, ty masz farmę.
A no.
Ten alpha streak.
A co ten twój master to taki main, a nie masz skina? Jak to tak?
Bo kurwa był już...
No nie użyła ulta, no nie wierzę w babkę. Żeby...
Jest fajny skin, ale jest drogi i czekam, aż będzie w promocji.
Który ten z tym mieczem świetlnym?
Nie. Ilonia chyba Master G, ten taki czerwony.
On jest zjebany.
Najfajniejszy jest, czekam, aż będzie w promocji. Nie, tak bardzo mnie. Tak bardzo mnie zultować.
Co mnie tak szczeliło? Aha, o ta cipa. Ała. No i kurwa, no nie dość, że zabiera mi kile, to jeszcze mi kurwa nie leczy, nie widzę. A chuj.
Zaraz umrze.
Tam jest jeszcze i w krzakach.
Wiem, że jest i w krzakach. Bo on jest A D. I on jeden na jeden ze mną wygra. zero dwa. Dobra, S S. Napiszę mu tu i mu zaznaczę i kurwa. I tak w sumie to ulti Cassiopei ma zamrażać jakby. Zamieniać w kamień, nie?
Jak przodem stoisz, jak tyłem, to spowalnia. S S.
No, to kurwa, taką miałem zagadkę od początku mojej gry w Lola. Czemu to mnie kurwa nie zamraża? Wystarczy, że jej pokażę kurna dupę i już.
No.
Strzelaj we mnie. Smaruj ten szajs.
Ta Soraka mnie naprawdę już zaczyna wkurwiać ostro.
Zajebią.
No i chciałbym.
<laughs> Killa byś miał chociaż. S S Buddy.
Idę ci na mida pokraść farmę trochę.
Kurwa, nabić podwójny.
Nie zabijesz jej. Znaczy zabijesz. Elo.
No i chuj.
Dobra, możesz iść do bazy.
Mogę? Dzięki.
Tak. No jeszcze ta pizda przyszła. Nie wiem.
Chyba chcę swoje last hity wziąć. Wziąć, kurwa. Na, początku, na początku.
Już wystarczy, że moje...
Na początku mi lagowało strasznie nag- nagranie, a później już jest okej.
Wystarczy, że moje kile brała. Przetarło się. Ała. Ja już jej nie pomogę, niech pada.
Okay. E C W P. No ale tego to nie fidujcie.
A to sorry. No w końcu.
Zabiłeś kogoś, ja tego nie nagrałem, bo piłem akurat. Ludzie myślą, że jesteś słaby.
Hmm. A w late game'ie będę zabijał.
Nie będzie żadnego late game'u, się poddadzą super. Jak zawsze.
O, w sumie. Chociaż nie no, jest siedem pięć to...
Mają jednego.
Ciekawe, o, elo.
Byś go gonił. Czuję ci, czuję ci.
No weź spierda. Lolo! O, ała.
Psik.
Pomocy.
Eee, sorry. Że się nie wyleczę sam.
Gdzie była Soraka? No i po co to robisz?
Nie wiem, bo to mi sprawia przyjemność.
A to rób.
<laughs> Rób tak dalej. Ups, chyba nie napisałem S S. On nie potrzebował tego, nie?
Nie, i tak by padł.
Typa.
Wow, on nawet... O wow.
O, to skurczyby.
Jebany, prawie double. Wybił.
Ja lecę, o nie mam kurwa tego. Ulta. Dogonię sukwę, jak będzie uciekała.
Masz ulta? Nie masz ulta.
Albo... Mogę zrobić tak. No ulecz mnie jak już. Kurwa. Dawaj mi chwilę.
To jest support nieleczący.
Kurna, ogłuszające miniony.
On jest ki- stylujący kille.
Ma lepsze... Nie, no takie same staty w sumie jak ty. Tylko ty masz więcej asyst.
I creepów, hehe.
No tak to jesteście tacy sami.
Nie chcę być taki sam jak Soraka. Chciałbym być taki jak...
W sumie ty masz jeszcze penisa.
A... No chyba.
Ale się zaraz wbije ten.
Oni dali.
Łe.
No przechuj... A pierdolę tą Sorakę.
Dobra, to spieprzamy stąd. Nie bać.
Je, wkurwiła mnie. Jeszcze mi miniona dużego zajebało w rejta.
Bo teraz idą na topa. Upsik. Ultimastera, no nie.
No chodź tu. Czy, a idziemy tam w końcu?
No ja muszę napierdalać naokoło, że się wbije i mnie zabiją.
No nie wiem, ale w sumie Udyr mógłby się cofnąć i tam postanować. A.
O nie.
No, go Udyr, go Udyr. Ja muszę uciekać od tego głupiego ult.
Ale kogo oni kurwa fokusują?
Ojojojoj! Nie tego skilla użyłem, ja pierdolę.
Miło dość. Te dzidy, centymetry.
Muszę...
No ale ja mam do jakiego miniona się zwrócić, no? Taki ubogi. Patrz na piu, Walwa Strike.
Trochę mi...
Wszyscy kurwa dostali.
O, super. Weź go, nie, nie ten.
Dawaj. Dawaj Soraka stuna.
Idzie Soraka zabić go, bo jest kurwa adekerem jebany.
O.
Ojej. Przykro mi Soraka. Ma to. Wow, ultem mnie zabił. Interesujące.
Moje. Moje, wszystko moje. O, K S, kurwa. By zginął, suka. Patrz, nawet nie napisał.
Co powiedział K S?
Myślałem, że on powie.
Nikt nie. Jezu.
No.
Oni się w ogóle nie odzywają w tej grze.
<laughs> Może ich zmutowałeś niechcący.
Nie.
<laughs> Tak jak żebyś teraz kurwa, tak jak w ostatnio w napadzie szału nie zmutował wszystkich i mnie też.
No. Nie, już się nie, nie mutuję. Bo później się trzeba dodawać do znajomych na nowo.
Jeszcze bym sobie jakiś film oglądał. Oglądałem ten teraz. Grave Encounters dwa.
No czym to jest?
Nawet a o takim, o takiej grupce ludzi, którzy tam coś odnosi do pierwszej części, że tam grupa ludzi pojechała do szpitala psychiatrycznego i coś i tam kręciła kamerami coś, ale jak w
To jest horror?
Paranormal Activity, że kamery są. No, no to jest horror i no i
Mi później napiszesz tytuł jedynki.
no Grave Encounters. Jest jedynka i dwójka. Według mnie w sumie jedynka była lepsza. Na dwójce się śmiałem w sumie. Takie, też takie przesadzone było maksymalnie.
Okej.
A niby podkreślali, że tam pierwsza część to była prawdziwa i tak dalej.
Pewnie w drugiej powiedzieli, sobie robiliśmy dalej jaja z was. Hehe. Ty, ja mam blue.
No właśnie w drugiej, w drugiej części tak podkreślali, że pierwsza to była prawdziwa, a później na koniec powiedzieli, że to była fikcja. No zresztą oglądnij to, skumasz, o co chodzi.
Co oglądam zaraz. Już jest pierwsza piętnaście. To zaraz później jeszcze. Ty, dobry ten ward.
O yo, we, man.
<laughs> O fuck, tu jest Amumu. Patrz jak nie będzie łapał. Złapiesz teraz.
No. O!
Nie.
Użył ulta.
Fuck. Fuck you.
Gdzie mogę wbić? No nie wiem kogo bić. Dobra, Amumu jest najbliżej, to będę może go... Albo nie wiem, ała. Fuck.
Dziękuję. Zabrałeś mi kwadrę, ale chuj. Szkoda, to nie będzie.
Dobra, kwadra to nie penta.
Nie będzie kurna penty, bo ten Teemo przecież, a
A, no w sumie.
chuj, ja bym się musiał tam wbijać do środka. Jak bym go nie zabił?
No ma drugi level, to pewnie byś go zabił.
Widziałem, jak się piątka wbiła obok tego. E, jak ktoś stał A F K i mu wbili dziesięć leveli. Bo, bo ginęli obok niego.
No.
Bol, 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 bol.
No.
To było trochę niepotrzebne chyba, nie?
Niech cię skur... No, w sumie w dupie.
Dobra, chuj. Nevermind. Świetnie, mogę kupić teraz.
No zostaw to Soraka, cipo.
Tu umarłem.
A ja mam chujowe staty.
No. No. Potwierdzam. Potwierdzam, polecam Magda Gessler. Ty to jest A P. Amumu.
To oni...
Ale mi się tam wbił. Ojej.
To oni odjebali.
Ale mi się tam teraz wbił.
Ja farmię w dupie to mam. Ej, w ogóle. Patrz.
Lol. No, dziękuję, kurwa. Bij się z A P Masterem.
Przecież mówiłeś, że jeden na jeden by cię rozjebał.
No tak myślałem, ale później go zobaczyłem. Znałem, że nigdy w życiu się tak bardzo nie myliłem. Nie mam cooldownu. czterdzieści ammo, blue. To specjalnie tak się ze mną bił, bo chciał mi oddać blue i reda.
No na pewno.
Kurwa, Alpha Strike za sześć sekund.
Słabo.
Chuja, nie da się bardziej.
Było trzeba sobie kupić te budki na C D R-ki.
No i tak mam czterdzieści procent teraz, to jest minimalne.
Aha. No dobra.
Patrz co Soraka szarżuje. Szarżuj, dawaj. Ty, ona wyrlajkę idzie. Ale laga mam, nie.
Ja ci mówiłem, że ta Soraka jest jebnięta na głowę.
Ale lecz. Dobra, super. Wariat. Chuja, nie masz farmy. O, ja mam...
Tak mam więcej od ciebie.
Pomijając to, że ja mam więcej zabójstw.
Zamknij pysk.
<laughs> Kurwa.
Bo nie grałeś na, z Soraką na linii.
Ci lepiej grałem sam.
No kurna, bo się boję już trochę. Ten jaki mad flashes and shit. No to są w dupie teraz. Ah. No będzie penta, ja, ajajaj. Ja.
Podzieliliśmy się.
Tak w sumie penty bym nie miał, no tak.
No, już surrender, dobra.
Nie.
Uj.
Napiszę easy. Jeszcze noobs. Tak jak noob.
Oj, nie pierdol, dobrze było.
Ja, no, no nie ma.
No, żegnaj się z widzami, którzy...
Żegnam się z widzami.
Żegnam się z widzami też, nara.
Da, dajcie mi konto z Dravenem.
No, konto z Dravenem dla Crdna. I...
Poproszę.
Najlepiej jakby miało full runki, masterki, trzydziesty level.
<laughs>
No i tak optymalnie.
Nie. No i żeby było w platynie.
Optymalnie jeszcze. Na chuj ci w platynie konto.
Nie wiem, dobra, to nie będzie w, rudo, w brązie.
Żeś przepierdalał. <laughs> W platynie. No to niech będzie w brązie. Dobra, na razie.
To się, to się wbije, nara, elo.